Franio.
Mhm.
Jestem bardziej inteligentny od Marcina Zeju Majkuta.
Owszem.
Mam większe umiejętności od Zeju.
Na sto procent.
Mam mocniejszą psychikę od Xayoo. Mam więcej negatywnych emocji niż pozytywnych w kierunku Xayoo.
Yy... Myślałem, że normalnie jeszcze powiedzmy miesiąc temu bym odpowiedział, że, że tak, ale Xayoo był bardzo miły dla mnie jakoś ostatnio, więc yy, nie mam powodu mieć negatywnych emocji póki co.
A jakie miałeś negatywne emocje do Xayoo wcześniej?
No łapiesz, już łapiesz. Yy, nie, no kiedyś tam posprzeczaliśmy, pamiętam.
No wiesz, taka moja robota, stary.
Nie wiem, kiedy to było, z rok, dwa lata temu.
O co?
I pamiętam, kurwa, przepraszam za przekleństwo, jak mi odpowiedział. I zaczął mnie cisnąć tak bardzo mocno.
Ale jak wiesz, Franciszku, to nie z mojej winy się pospinaliśmy.
Nawet nie pamiętam, o co to było, ale no, wtedy się potężnie wkurwiłem, no.
Byłem kiedyś fanem Xayoo.
Kiedyś tak, no.
Ekipa Xayoo to nudziarze i cringe'owcy.
Yy, tak.
Mój content jest ciekawszy od każdego członka Xayoo Industries, nie uwzględniając Xayoo w tym zestawieniu.
No, tak, tak. Ale to kto tam jest jeszcze w ekipie? W sensie jest Popo, to tak?
Popo Wysocki, Luki.
No to wszyscy grają w LoLa tak naprawdę, no to ciężko nie mieć lepszego kontentu.
Okej, czyli w sensie też stawiasz I R L content powyżej gaming.
Ale to każdy tak, każdy tak powie.
No ja myślę, że bita śmietanka rozjebała wszystko, co zrobiło, co zrobił Franio do tej pory.
Bardzo fajnie. Eee, chciałbym się bić w drugiej edycji.
Nie ma problemu, Michał, zapraszam. Możesz nawet ze mną.
Naprawdę. Możemy.
Dobrze. To jesteśmy dogadani.
W kategorii Open?
W kategorii open. Ale co, rękawice, balony i...
Jezu. Tak, tak, balony, żeby się nie stało, nie?
No, no i git.
Dobrze, zajebiste. Jeśli mógłbym streamować z Szymolem, to bylibyśmy top jeden na Twitchu.
Nie.
Okej.
Przystreamowaliśmy już wcześniej razem.